Tego dnia w domu świnki Peppy stało się coś bardzo wyjątkowego. W nocy przyleciał kucyk. Ojej, chyba zabłądziłem. Gdzie ja jestem? Ojoj, to Peppa i George. Nie, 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 nie tutaj miałem dzisiaj nieść pomoc. Muszę szybko się ulotnić, nim się obudzą. Ale najwyraźniej kucyk coś zgubił. Maleńki George przebudził się nad ranem. Jeju, jakoś tak nie mogę spać, nie mogę zasnąć. A co to jest? Zauważył malutki George. Tu jest coś napisane. To jest jakieś dziwne zaklęcie. George nie umiał jeszcze czytać, ale zaklęcie było bardzo proste. Zaczął czytać pod nosem. A, to jakaś dziwna bajka. Malutki George nie wiedział, że odczytał zaklęcie. Idę spać. Położył się do łóżeczka i zasnął. Tatusiu Świnko.
Tak, słucham, co się stało?
Tatusiu Świnko, obudź dzieci, śniadanie prawie gotowe. Może wybierzemy się na jakąś wycieczkę kamperem wakacyjnym.
No dobrze, obudzę dzieci.
Tatuś Świnka wyszedł na górę, żeby obudzić Peppę i George'a.
Dzieci, wstawajcie, dzisiaj jedzie... O, co to?
Zdumiał się tatuś i zemdlał. Ale postawił się na równe nogi.
Peppo, George, wstawajcie.
Cześć, tatusiu Świnko. Cześć, tatusiu. Ojeju, a kim ty jesteś? No jak to kto? Ja jestem Peppa. Ja też jestem Peppa. To dziwne.
Bardzo dziwne. Ja mam tylko jedną córkę Peppę. Która z moich córek jest prawdziwą Peppą?
Ja, ja!
Oj, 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 co tu się teraz stanie? George, wstawaj! Jakoś musimy rozwiązać tę zagadkę.
Dzień dobry, obudził się George. A co to? Peppo? Peppo?
Mam dwie siostrzyczki. Cześć, George! Odezwały się chóralnie dziewczyny. Ale dlaczego was jest dwie?
Zejdźmy na dół, musimy porozmawiać z mamusią świnką. Może ona coś wie na ten temat.
Dzień dobry, mamusio świnko, odpowiedziały chóralnie dziewczyny. Dzień dobry, ale dlaczego wy jesteście w dwójkę? Zapytała mamusia.
No właśnie, mamy problem. Rano obudziłem dziewczynki i spały na jednym łóżku. George, czy ty coś o tym wiesz?
Nie wiem nic. Spałem prawie całą noc. Przebudziłem się tylko nad ranem, ale tam nic się takiego nie działo. Poszedłem spać.
Ola Boga, która to prawdziwa Peppa? Nie mamy pojęcia.
Ale fajnie jest nas dwie. Peppo, to wcale nie jest takie fajne. Tatusiu świnko, będę musiała zadzwonić po panią byk, po panią doktor. Mamusia świnka podeszła do telefonu, aby zadzwonić do pani byk. Drr, drr, halo, słucham, w czym mogę służyć pani doktor Byk? Pani Byk, proszę przyjechać do domu świnek, stało się coś strasznego. Mamy dwie Peppy, chyba jakieś rozmnożenie. Ojeju, pierwszy raz spotykam się z takim przypadkiem. Za niedługo będę. Peppy, zasiądźcie do śniadania, musicie się posilić. My zobaczymy, co powie pani Byk. Dobrze, dobrze. Peppy zasiadły do śniadania. Mamusia i tatuś chodzili po całej kuchni.
Jak do tego doszło, mamusiu świnko? Ja nie mam pojęcia.
Ale czy zauważyłeś, tatusiu świnko, coś niepokojącego?
No, nic nie zauważyłem, nic nie zauważyłem, nie wiem.
Mamusia świnka zwróciła się do George'a. George, synku, czy aby na pewno nie zauważyłeś czegoś niepokojącego? Nie, mamusiu, nic nie zauważyłem. Rozległo się pukanie do drzwi. Witam. Przybiegłam czym prędzej w stroju roboczym, nie zdążyłam się przebrać. Co takiego wydarzyło się w domu świnek?
Pani Byk, mamy dwie Peppy i nie wiemy zupełnie, co się stało.
Peppy stanęły naprzeciwko pani Byk. Dziewczynki, niech ja was obejrzę. George, odsuń się proszę. Pani Byk przyglądnęła się Peppom. Która z was to Peppa? Ja, ja, ja! <laughs> Zaśmiała się pani Byk. Drodzy rodzice, tutaj widzę, że tutaj zostały użyte czary.
Czary? Pierwsze słyszę. W domu świnek czary? No coś takiego, mamusiu świnko.
Pani Byk, ale u nas nie ma żadnych czarów. Wtem odezwał się maleńki George. Pani Byk, ale ja znalazłem zaklęcie. Jest na górze, w pokoju.
George, dlaczego nic nam nie powiedziałeś, synu?
No bo zapomniałem. George, czym prędzej pokaż mi te zaklęcie, poprosiła pani Byk. Pani Byk i George wyszli na górę. Tutaj jest to zaklęcie. Pani Byk zaczęła czytać zaklęcie. Oj, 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 oj. To zaklęcie kucyków. Wygląda mi to na rozmnażanie klonów, ale jest również też zaklęcie, które odczarowywuje. Zaraz wypróbujemy. Pani Byk zaczęła mówić zaklęcie. No, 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 mówiła pod nosem, żeby nikt nie słyszał. Zaraz powinno być dobrze. Ale wcale nie było. Pepy zamieniły się w księżniczki. O nie, o nie, mam siostry księżniczki. Cześć, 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 cześć. Cześć, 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 cześć. Cześć, jesteśmy księżniczkami Pepami. O nie, to one się zamieniły w księżniczki. Mamusiu świnko, Pepy zamieniły się w księżniczki. Ja nie pomogę. Leczę tylko przyziemne sprawy. Trzeba wezwać kucyki z zaświatów. Dobrze, zaraz powiem tatusiowi świnko. Tatusiu świnko, tatusiu świnko. Trzeba wezwać kucyki z zaświatów. Prawdopodobnie to ich sprawka.
Zaraz się tym zajmę.
Jak się bawicie? Fajnie tutaj w tym domku Pepy. Haha, jesteśmy księżniczki Pepy teraz. Może pojedziemy do zamku?
Oj, nie, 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 widzę, że tu się dzieją złe rzeczy,
powiedziała mamusia i zemdlała. Nagle pojawiły się kucyki. Kucyki, ratujcie nas! Wydarzyło się coś niesamowitego. Przepraszam, mamusiu świnko. Byłam tutaj w nocy i zgubiłam zaklęcie. Najwyraźniej ktoś je wypowiedział. Ale ja chciałabym odzyskać moją prawdziwą córkę, Pepę. Pani Kucyk podeszła do świnek i zaczęła mówić zaklęcie.
Abracadabra, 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 buu! Buu! Przed kucykiem stanęła Peppa. Halo, co tu się dzieje? Córeczko, jak nie, to nie wiesz, jak to dobrze cię widzieć. No rozumiem, ale jestem trochę głodna. O, cześć kucyku, co tutaj robisz? Ach, Peppo, nie chciałabyś wiedzieć, miałaś parę przygód. <laughs> Haha, musiałem ci pomóc. A teraz na mnie już pora. Uciekam. Trzymajcie się, cześć! Pani Byk, bardzo pani dziękuję za pomoc. Mamusiu świnko, do usług, ale za dużo to nie pomogłam. No jak to pomogłaś? Pomogłaś, pani Byk, ponieważ rozpoznałaś, że to są czary, a tak to mielibyśmy dwie Peppy. To by było dziwne. Do usług. Jadę dalej pomagać innym świnkom. O, Peppa, Peppa, Peppa! Ucieszył się George. Cześć, braciszku. Dawno się tak nie cieszyłeś na mój widok. Co się stało? Haha, wszystko ci opowiem, jak pojedziemy na wycieczkę. No dobrze, drogie dzieci. Tak się cieszę, że jesteśmy w tym komplecie, w którym powinniśmy być.
Wyruszamy na wycieczkę.
Peppa, George, mama świnka i tatuś zakończyli znowu pomyślnie dzień. Podobał Ci się filmik? Zostaw łapkę w górę i oglądaj kolejne przygody świnki Peppy. Cześć!